Końcówkę roku 2013 zdominowała tematyka Partnerstwa Wschodniego, szczyt w Wilnie, rozwój wypadków na Ukrainie. Jaki jest bilans tych dokonań? Czy Partnerstwo Wschodnie po Wilnie ma przyszłość?
Gdyby nie było Partnerstwa Wschodniego, nie byłoby szczytu w Wilnie. Nie byłoby obecności literalnie całej Europy z przewodniczącymi komisji, rady i praktycznie wszystkimi szefami rządów. Nie byłoby tej presji i solidarności europejskiej na rzecz naszych partnerów wschodnich. A to, co ci partnerzy z tą wolą, z tą ofertą europejską zrobią, to już ich suwerenne decyzje. Niektóre kraje, takie jak Gruzja i Mołdawia, z tych ofert chcą skorzystać. Inne mają momenty zawahania. Ale to, że oferta jest na stole, jest wielkim osiągnięciem Partnerstwa Wschodniego.
Czy polska polityka wobec Ukrainy jest skuteczna? Ukraina nie podpisała umowy stowarzyszeniowej i nie wiadomo, czy chce zmierzać w tym kierunku. Jak powinna się w tym kontekście zachowywać polska dyplomacja?
Polska polityka jest skuteczna, bo doprowadziła do tego, że wbrew oporom ważnych krajów członkowskich w Unii Europejskiej, za naszej prezydencji doprowadziliśmy do zamknięcia negocjacji tekstu umowy stowarzyszeniowej, który to tekst został parafowany za naszej prezydencji. A teraz sprawa zależy od Ukrainy, a Ukraina jest rozdarta wewnętrznie pomiędzy władzę a dużą częścią społeczeństwa. Póki co Ukraina nie zrobiła jeszcze niczego, co by uniemożliwiało podpisanie umowy stowarzyszeniowej. A jeśli uzyskuje niższe ceny gazu czy pożyczki międzynarodowe, no to życzymy powodzenia. Więc czy za tego rządu, czy jakiegoś następnego, Ukraina ma nadal szansę skorzystania z dobrodziejstw zbliżania się z Europą, czego najlepszym pozytywnym przykładem jest właśnie nasz kraj.
Czy jest pan zaskoczony skalą protestów i poparcia dla europejskich aspiracji na Ukrainie?
Nie, zupełnie nie jestem zaskoczony, bo gdyby nam 15 lat temu, gdy my chcieliśmy wracać na Zachód, nagle tą szansę odebrano, to pewnie też byśmy protestowali.